Od kilku lat Bobowa staje się coraz piękniejsza. Na terenie całej gminy sporo się inwestuje. W ostatnich latach przybyło nowych chodników, dróg, a i sam rynek zmienił się nie do poznania. Wszystko to zachęca do odwiedzenia tego miasteczka nie tylko przez mieszkańców powiatu, ale i turystów, którzy z roku na rok coraz chętniej przyjeżdżają do Bobowej. W tym roku w gminie znów sporo się inwestowało, a priorytetem okazała się hala sportowa.
Panie burmistrzu, stoimy w tym momencie na placu przed nową halą. Hala jest na wprost nas, a za nami miejsce, może od tego zaczniemy, w którym powstanie parking.
Tak, tutaj za nami jest działka naszej gminy, która będzie przeznaczona na budowę nowego parkingu w Bobowej. Jest on konieczny, niezbędny wręcz dla miasta, dlatego że te miejsca parkingowe w rynku na dzień dzisiejszy są niewystarczające. Przybywa samochodów i teraz dla poprawy bezpieczeństwa, dla komfortu mieszkańców i nie tylko, również gości przyjezdnych, zrodziła, zrodził się taki pomysł, aby wybudować tutaj właśnie parking, który będzie połączony z tym placem i z tym terenem. Będzie tu alternatywny dojazd również rodziców z dziećmi do szkoły, ponieważ tutaj droga ulicą Bobowej, Bohaterów Bobowej jest po prostu wąska, zatłoczona, szczególnie w tym czasie, kiedy trwa rok szkolny, dochodzi często do stłuczek, więc myślę, że rozwiąże to problem komunikacyjny absolutnie w naszej gminie. W tej chwili trwają prace projektowe, one już powinny być na ukończeniu i wyrażam głębokie przekonanie, że uda mi się na ten cel pozyskać dofinansowanie ze środków europejskich.
Na ile miejsc ma być parking?
Miejsc parkingowych będzie na około siedemdziesiąt miejsc, przy czym również będą mogły na tym parkingu tutaj stawać autokary, busy, czyli pojazdy nieco większe. Praktycznie nie jest to możliwe, żeby ulicą Bohaterów Bobowej te pojazdy mogły dojechać do szkoły. A hala będzie wykorzystana przecież również przez sportowców, również przez drużyny, które profesjonalnie uprawiają sport i taka konieczność dojazdu istnieje. Ten parking będzie połączony również z tym miejscem. To jest niezwykle ważne.
Panie burmistrzu, znajdujemy się na płycie boiska hali sportowej w Bobowej. Jak widzimy na załączonym obrazku, to wszystko już jest prawie gotowe, boisko całkowicie wykończone. Za nami z tyłu trybuny. Trwają tak naprawdę sprawy remontowo-kosmetyczne, można powiedzieć, bo, bo hala już jest prawie gotowa.
No, w tej chwili trwają rzeczywiście tylko prace wykończeniowe. Główne prace już zostały wykonane. Myślę, że firma tutaj wykazała się dobrą organizacją pracy, bo to obiekt jednak duży, imponujący, pełnowymiarowy. Można rozgrywać tutaj praktycznie wszystkie zawody. Mam nadzieję, że w przeciągu tego najbliższego miesiąca uda się te wszystkie sprawy dokończyć i nastąpi wtedy oficjalne otwarcie tego pięknego obiektu. Myślę, że to będzie wizytówka Bobowej. Ten obiekt ma być obiektem wielofunkcyjnym na pewno. On nie będzie służył tylko i wyłącznie do celów edukacyjnych, sportowych, ale będzie też przeznaczony na organizację różnych imprez. Takie było jego, takie było jego założenie. Kiedy starałem się o środki na dofinansowanie tego obiektu, to w argumentacji też używałem właśnie czegoś takiego, co, co by przekonało Urząd Marszałkowski, żeby to dofinansowanie jak największe uzyskać. Myślę, że warto dzisiaj o tym powiedzieć, że to dofinansowanie było na poziomie dwóch milionów dwustu tysięcy złotych. Cały obiekt ma kosztować około pięć i pół miliona złotych. Gmina jest inwestorem samodzielnym, także tutaj no, zaangażowaliśmy również swoich środków znaczną ilość, ale warto to było zrobić. Myślę, że to będzie wizytówka Bobowej. Będzie można organizować różne imprezy, w tym również sportowe, a przede wszystkim na pewno, co bardzo ważne, będzie można zagospodarować czas dla młodych osób. Ja wolę dopłacić do tego prądu, do eksploatacji, do odpisu amortyzacyjnego, aniżeli potem jak gdyby walczyć ze skutkami patologii społecznej. Młodzi ludzie potrzebują też miejsca na zaspokojenie swoich potrzeb, a ruch, sport jest tym miejscem, gdzie rzeczywiście można realizować swoje również marzenia i zamierzenia.
No właśnie w pytaniu użyłem celowo słowa remontowe, gdyż także skorzystała na tym szkoła, bo przejścia zostały wyremontowane, unowocześnione całkowicie. Tam jest położona kostka brukowa już całkowicie wokół szkoły i także dojście do hali jest wyłożone piękną kostką.
Tak, ta część tutaj, można powiedzieć, południowa, to tutaj projekt zakłada ułożenie kostki tej brukowej i to między innymi ta część będzie stanowić taki bezpiecznik, będzie to droga pożarowa, będzie połączenie tutaj z tym parkingiem, o którym wcześniej mówiłem, który będzie w pełni oświetlony i też to będzie stanowiło bezpieczeństwo. Na pewno ten obiekt będzie monitorowany, dlatego że musimy o niego dbać, bo to bardzo duży wydatek. Ale tak jak pan wspomniał, z drugiej części, z drugiej, o tej wschodniej części tutaj również ten teren nie najlepiej wyglądał ani przed budową, ani wcześniej, ani teraz w trakcie. Podjąłem też decyzję o tym, że zostanie tam ułożona kostka brukowa w ilości prawie ponad siedemset metrów kwadratowych. To dojście powinno być dobre, wygodne, bezpieczne, suche i o właściwym standardzie. Zależy na tym, żeby ten kompleks cały był wykonany dobrze, żeby się prezentował dobrze, żebyśmy mieli wszyscy satysfakcję z tego powodu.
Panie burmistrzu, jesteśmy na terenie budowy oczyszczalni ścieków. Już za paręnaście miesięcy, można śmiało rzec, mieszkańcy będą mieli oczyszczalnię. Ta budowa już, jak widać, rośnie w siłę.
To kolejna inwestycja realizowana na terenie naszej gminy. Rozpoczęcie tej inwestycji nastąpiło w roku bieżącym, nie tak dawno, około dwóch miesięcy temu. Ukończenie ma nastąpić w roku przyszłym, w czerwcu, ale cała procedura rozruchowa jeszcze potrwa najmniej te dwa trzy miesiące. Oczyszczalnia kosztować będzie naszą gminę około siedem i pół miliona złotych. To jest duży wydatek. Przy czym tutaj staraniem naszej gminy, władz gminy zostało pozyskane dofinansowanie w wysokości około czterech milionów złotych. Przy czym w ramach tego samego projektu jeszcze realizowana jest kolejna inwestycja, to jest remont generalny hydroforni, przepompowni i budowy sieci wodociągowej. Myślę, że dla Bobowej ta oczyszczalnia jest niezbędna, dlatego że ta, która tutaj po tej stronie się znajduje, funkcjonuje właściwie i dobrze. Niemniej jednak jej moce właściwie przerobowe się już wykończyły. Przepustowość około dwieście trzydzieści kubików na dobę jest zbyt mało, aby można było dalej przy tym stanie rzeczy trwać. Została podjęta decyzja o budowie nowej, nowoczesnej oczyszczalni, której przepustowość docelowa będzie na poziomie tysiąc sto pięćdziesiąt metrów sześciennych na dobę. Tyle będzie można ścieków oczyścić. Myślę, że to dla mieszkańców naszej gminy w zupełności wystarczy. Będzie jeszcze pewien zapas, dlatego że mam głęboką nadzieję, że Bobowa będzie się dalej rozwijać, będą powstawać nowe zakłady pracy, będą nowe podmioty otwierać tutaj działalność gospodarczą i nie wyobrażam sobie, żeby oni też nie mieli możliwości podłączenia się do oczyszczalni ścieków. To niezwykle ważna rzecz. W ramach tego projektu również przygotowane zostały, została dokumentacja na budowę sieci kanalizacyjnej, bo cóż sama oczyszczalnia by znaczyła. Wartość całego projektu docelowo, gigantyczna kwota, około pięćdziesiąt milionów złotych, którą gmina musi zrealizować w przeciągu no, możliwie jak najkrótszego czasu, ale na pewno to potrwa przynajmniej kilka lat. Wszystkie centra wsi, tam gdzie jest najbardziej zwarta budowa, będą skanalizowane, ale tak jak powiedziałem, to jest kwestia przyszłości. Dzisiaj najważniejsze jest to, aby ukończyć tą inwestycję, wybudować główny kolektor i żeby jak najwięcej y, mieszkań mogło zostać do niej, do tej nowej oczyszczalni podłączonych.
Panie burmistrzu, kolejna inwestycja w Bobowej to remont przepompowni i hydroforni. Od wielu lat tutaj brakowało tego remontu, teraz nowe urządzenia, no i nowy wygląd budynku, jak widzimy z tyłu.
No, od czterdziestu lat muszę powiedzieć, że tutaj nie był przeprowadzony żaden taki generalny remont. Te urządzenia już można powiedzieć, że starszej technologii, przestarzałe, mało efektywne, zostały już można powiedzieć wymienione na urządzenia nowe, nowoczesne, oszczędne, energooszczędne. Pompy, filtry, zbiorniki na wodę, to wszystko będzie szczelne, bez dostępu z zewnątrz różnych substancji, zanieczyszczeń, także jakość wody powinna ulec absolutnie poprawie. Myślę, że bardzo ważną rzeczą jest również podłączenie przy tym projekcie trzech studni, które zostały tutaj wykopane i trzech kolejnych głębinowych, które znajdują się na gruntach Agencji Nieruchomości Rolnej, po to, żeby jak w najmniejszym stopniu korzystać z wody z rzeki Biała Tarnowska. Wiemy, że ona nie jest najlepszej jakości, jeszcze wiele tutaj instytucji musi ponieść nakłady na rozbudowę sieci kanalizacyjnej, te miejscowości szczególnie, które są położone wyżej Bobowej. Niemniej jednak jakość wody powinna ulec poprawie i najważniejsze, stworzy się nowa, bardzo ważna możliwość i szansa zaopatrzenia naszej ludności, naszych mieszkańców właśnie w wodę pochodzącą tutaj z Bobowej i już w ramach tego projektu jest prowadzona sieć wodociągowa o długości kilkunastu kilometrów od Bobowej w kierunku Siedlisk i w kierunku Stróżnej. Posiadamy również aktualny projekt i dokumentację techniczną na poprowadzenie tej właśnie wody w kierunku Jankowej. Także równie Jankowskie, tam gdzie ta budowa, zabudowa jest taka zwarta, również zostanie podłączona do tego wodociągu. Myślę, że zadanie bardzo ważne, celowe, istotne dla mieszkańców. Jest wiele osób chętnych. Na końcu inwestycji będzie podliczony kompleksowy bilans, ile tutaj gospodarstw zostanie podłączonych. I chciałbym również powiedzieć przy tej okazji, że docelowo ten wodociąg będzie budowany aż do samych Siedlisk i chciałbym również przy tej okazji wykorzystać to, aby podłączyć właśnie z tego wodociągu tych wszystkich poszkodowanych podczas powodzi, którzy stracili swoje domy, a na działce w Siedliskach nastąpi odbudowa ich domów. To takie ważne zadanie. W tej sprawie już podjąłem pewne działania i starania.